Każde działania, czy nowych rządzących, czy opozycji mają bardzo wyraźny kontekst. I tu akurat dla Prawa i Sprawiedliwości jest to o tyle niekorzystny kontekst, że zaczyna swoje rządy. Wygrało Prawo i Sprawiedliwość kampanię wyborczą pod hasłem dobrej zmiany, a dzisiaj wygrało też jeszcze wybory ze względu na to, że uzyskało poparcie, tak ogólnie ujmijmy, centrowych wyborców, a nie tylko żelaznego elektoratu. I z jednej strony zdominowana dyskusja publiczna przez Trybunał Konstytucyjny powoduje, że umykają być może istotne projekty ustaw, które miały tę dobrą zmianę wprowadzać. I myślę, że w rezultacie Prawo i Sprawiedliwość pogubiło się w budowaniu takiego przekazu dotyczącego filozofii swojego rządzenia, bo część obywateli, ci, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, oczekują na tę sanację, a opozycyjni, ci, którzy nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, jakby no, są, można powiedzieć, zadowoleni z takiego stanu rzeczy, że z tego stanu rzeczy, który właściwie jest chaosem. Ja bym oczekiwała, że, znaczy rozumiem, że partia, która dostaje władzę, ma swoje priorytety i jakby po kolei odnosi się do różnych sfer życia społecznego i je reguluje na nowo, po swojemu, ale oczekiwałabym, że ta zmiana będzie miała charakter porządkujący, dlatego że jednak większość wyborców Prawa i Sprawiedliwości, a także takich sympatyków Prawa i Sprawiedliwości właśnie na to oczekuje.
Pani profesor, a może to nie jest jednak taki chaos, że Prawo i Sprawiedliwość się pogubiło? Może to jest raczej uruchomienie całego dużego systemu i tego przemysłu pogardy. I to próba ubrania Prawa i Sprawiedliwości w taki no, garnitur takiego przebierańca trochę, że wcześniej mówił, że będzie to zmiana dobra, że to będzie się odbywało na zasadach takich eleganckiej demokracji, prawda, uznania także prawa opozycji, a teraz znowu wyszli na polityczne podwórko chuligani. Może to o to chodziło?
Ja myślę, że każda partia polityczna, w tym również i Prawo i Sprawiedliwość, nie może oczekiwać całkowitej aprobaty swoich.
Ale nie całkowitej, ale minimum od mediów publicznych ma prawo oczekiwać tego, bo media może komercyjne trochę się innym prawem rządzą, ale media publiczne mają obowiązek wręcz, prawda, dopytywania i przedstawiania racji wszystkich stron, a nie wyłącznie komentowania i takiego nakręcania trochę też spirali.
No, też mówimy o tym takim, nazwijmy to, pluralizmie przekazu medialnego i ja oczywiście zgodzę się z taką narracją, że każda opcja czy każda racja ma być reprezentowana w mediach, niekoniecznie tylko publicznych. To po to są media, żeby pokazywać różne strony sporu. I
Ale zapytam Panią w takim razie, czy Pani zdaniem ten obraz sytuacji sporu dotyczącego Trybunału Konstytucyjnego jest jakoś zrównoważony, czy jest bardziej stronniczy Pani zdaniem? A jak stronniczy, to w którą stronę to idzie?
ja myślę, że jest wielce chaotyczny, natomiast o stronniczości bądź zrównoważeniu można wnioskować, uwzględniając, kto z jakim nastawieniem interpretuje te media. I my znamy takie zjawisko, które w literaturze opisywane jest zjawiskiem wrogich mediów i ono oznacza tyle, że do interpretacji tego przekazu medialnego, niech to będzie takiego, którego istotą jest, że Prawo i Sprawiedliwość teraz porządkuje Trybunał Konstytucyjny i porządkuje właśnie procedurę wybierania. Do interpretacji takiego stanowiska jednak my stosujemy własne ideologie, własne poglądy polityczne. I jeśli jesteśmy zwolennikami Prawa i Sprawiedliwości, to jest przykład, to oczywiście powiemy, że media, na przykład media publiczne, bo tutaj pani redaktor przywołała je, niezbyt dobrze, w niedobrym świetle pokazują właśnie te działania. Dlatego, że ze względu na własne poglądy chcielibyśmy, żeby to było maksymalnie zgodne z naszym stanowiskiem. I my jesteśmy publicznością zróżnicowaną i ta zróżnicowana publiczność oczekuje zupełnie czego innego, a mało tego, te same informacje, ten sam program publicystyczny czy informacyjny interpretuje po swojemu, interpretuje zgodnie z własnym nastawieniem. I trzeba to brać pod uwagę, że publiczność nie jest jednorodna, że jest właśnie, mówiąc tym naukowym językiem, heterogeniczna, że jest bardzo zróżnicowana i trzeba to zaakceptować. Mnie się wydaje, że Taka aspiracja do tego, żeby mieć taką wizję, że jesteśmy partie polityczne czy inne podmioty, że jesteśmy w stanie tak zdefiniować rzeczywistość, że większość, tak zwana większość, będzie zgodna z tą interpretacją, to jest iluzja.